Let me stay here, or take me home. I don't really care what's going on, and I don't feel anything now. It's me and you in this dark place as cold as moon.
On track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we gon' way up. Now we gon' way up. Now we going. On track, now we gon' way up. Now we gon' way up. Now we going.
Dzień dobry! Ha!
Dobry.
<clears throat> Moi drodzy, jesteśmy w finale karaoke.
Final round.
Mamy tutaj trzech finalistów. Jest Akio, Apci, Disie, tak? I przyczepa człowieczka. Dobra. Od kogo zaczynamy? Losujemy, losujemy. Raz, dwa, trzy.
Losujemy. Move stop.
Czekaj, mam zamknięte oczy. Stop. Akio, dobra, pięknie.
Akio, Akio.
Halo!
Witamy, witamy.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry. Jak masz na imię, Akio? Możesz się przedstawić.
Gabi.
Witamy, Gabi.
Witamy serdecznie, tak.
Co nam dzisiaj zaprezentujesz? Czekaj, nie mów, pewnie będziesz śpiewać.
<laughs>
Zgadza się.
O!
<laughs> Autorską nawet piosenkę.
O.
Nazywa się Hey Hey Hello.
O.
Hej, hej, hello! Yeah, yeah! Co, lecimy z pierwszym przesłuchaniem!
Tak jest, brawa!
Dobra.
Na gitarze gra jeszcze!
I wake up, it's midnight and it is so dark. I don't know what happened, but I'm still alive.
O kurde, ja już mam ciary.
My hands are cold and I'm slowly getting up, searching for a door.
Najgorsze to jest. Znaczy w sensie, ciary są najgorsze, bo tak nie wiem, co się dzieje ze mną wtedy.
Get out.
Władziu, słuchaj, bo to kurczę.
Panic mode is on as I hear is my phone call. I quickly answer, but there's no response. Hello, where the hell I am, because I just can't remember. Remember, oh, oh.
Mocne, mocne.
Hey, hey, hello.
Hello!
Is someone here? Shadows moving in the corner.
Jezus Maria, jakie to piękne!
Hey, hey, hello. Let me out, okay? I don't wanna stay here longer.
Chyba se na budzik ustawię. Będzie takie hej, hej, hello.
I'm turning on a flashlight, looking around.
Ej!
It is a mess.
Dobrze!
Ja jestem w ciężkim szoku.
Books on the ground. I found a window.
Co tu się dzieje?
Wait, why is it locked? It really started to make me anxious, and panic mode is on as I hear something from closer. I thought I'm all alone out here.
Ja się nie dziwię, że mieli ciężko. <laughs>
I tried to call someone, but there's no response. Hello, why I can't remember. Oh, oh. Wow, wow, hey, hey, hello.
Kurde, jaka nuta.
Is someone here?
Zarąbista.
Shadows moving in the corner. No, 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 no. I don't like playing these games. So, hey, hey, hello.
Boże, jakie to jest piękne, kurde, no nie mogę.
Is someone here? Shadows moving in me. No, no, oh no, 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 oh, oh.
Boże święty, co ty zrobiłaś?
Dobrze, ale na ocenę przyjdzie czas. Czy
Boże święty, ale poprzeczka jest.
wiedzą, co jest grane. I o to właśnie chodzi. Jeszcze raz przypomnij, to była autorska piosenka?
Tak, autorska piosenka. Dziękuję bardzo.
No, szacun, szacun, naprawdę.
<laughs>
Co ja wam mogę powiedzieć? Przesłuchujemy kolejną osobę, resztę będziemy oceniać na samym końcu. Zresztą widzicie nasze reakcje, także już mniej więcej możecie się domyślić, jak to wygląda. Trzymam kciuki i wiem, że będzie na pewno dobrze.
Cześć.
Cześć.
Siema!
Jak się nazywasz? Przedstaw się ładnie, pięknie.
Nazywam się Marlena.
Marlena, dzień dobry!
Dobry!
Tak.
Co nam dzisiaj zaprezentujesz? Pewnie zaśpiewasz! <laughs> Mam to, dobrze!
Dobre, dobre, dobre.
Oczywiście, że tak.
Ej, zauważyłeś, że wszystkie dziewczyny są takie spokojne, co ładnie śpiewają? Takie...
No ale to jest właśnie ten, wiesz, droga do sukcesu.
One mają chill właśnie. Dobrze, no to co, lecimy!
Wcisnę się w bezpieczny kąt, w dziurawą ścianę wbiję wzrok. Do sieci wrzucę płaczliwy post, polubisz go. Ty tylko popatrzysz, a ja poczuję się gorzej na samą myśl. Zaczynam zamykanie bram. Wcisnę się, choć chyba mam dość. Wśród ludzi łatwiej tłumić gniew. Nie chcę myśleć o tobie wciąż, do domu chcę.
Też bardzo ładnie, no.
Niż ja, to ja to
I taki dziewczyny jak tak śpiewają właśnie tak, to jest niski taki bardzo, nie?
to nigdy nie powtórzy
To jest bardzo wysoki dźwięk.
No, znaczy bardzo wysoki.
się. Nie będę ciebie szukał, nie blokuj, kiedy
Człowiek się rozpływa, nie wiem czemu.
No, jest coś w tym.
chciałbym przejść. Nie będzie dzisiaj zdjęć.
Ja bym chciał, żeby taka mi kołysankę zaśpiewało.
No.
I proszę tylko nie budź mnie. Niech będzie tak, jak jest. Próbuję zepsuć głowie te dni. Dyskretny postój w cieniu drzew. Bardzo boli, gdy słyszę, jak on ci burzy krew. Uuu, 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 uuu.
Ciężko takie dźwięki wyciągnąć.
Niech będzie tak, jak jest.
Brawo, brawo, brawo!
Bravissimo! Wspaniale.
Będzie taki ciężki orzech do zgryzienia, że... O!
Boję się o własne zęby, jak będziemy tego orzecha gryźć, naprawdę. Bardzo ładnie.
Jak ja nawet nie przejdę, to jestem z tego strasznie dumna. A jeszcze bardziej dumna jest ze mnie moja mama.
O!
Tak.
A my jesteśmy dumni z twojej mamy, że urodziła tak utalentowaną córkę, rozumiesz?
Dokładnie. Pozdrów tam mamusię serdecznie.
Aż jej to pokażę, jak wejdzie na YouTubie.
<laughs> A i będzie, na pewno. Siema.
Hej.
Jak masz na imię, przyczepa?
Pewnie przyczepa.
Pewnie tak.
Kasiula jestem.
Kasiula!
Kasiula.
Cześć, Kasiula!
Hej Maciek i hej Patryk.
Cześć!
Jak ci na imię, Kasia?
Kasia mam na imię.
O! Co nam dzisiaj zaprezentujesz?
Od Sanah, ale jazz.
O.
No, my mamy też troszkę słabość do głosu Sanah.
Powodzonka.
Też gitara!
Gitara siema.
Kawka na wynos dzisiaj towarzyszy mi. To cappuccino niesłodzone będę pić. Szekspirowski sznyt całe noce mi się śnił, gdzie Romeo był. Codziennie narzekałam, gdzie ten happy end.
Czy tu może ktoś gorzej śpiewać?
Me vibrato chciało dalej się gnieść.
Chyba nie. Ale mocne.
Ja nie pytam już i wiem, o co chodzi mu, a w mej głowie luz. Ale jazz, hardkorowo pada deszcz, tak na maksa wieje też.
Śpiewamy. Tak? Nie no, nie zna.
Ja łagodnie uśmiechnięta, błyska gdzieś. Na mej dłoni czuję dreszcz, moje oczy błyszczą też. Ja łagodnie uśmiechnięta. Oh, oh, oh. Hardkorowo pada deszcz, ja łagodnie uśmiechnięta. Jeszcze nie przyszła, a o 8:00 miała być. Widzę na Insta kawkę woli sama pić, ale ze mnie dzban, teraz czasem mam brudny kolor. O, ale jazz, hardkorowo pada deszcz, tak na maksa wieje też. Ja łagodnie uśmiechnięta, błyska gdzieś.
No nie wytrzymam, nie wytrzymam, Władek, bo mnie normalnie już tu nosi.
Na mej dłoni czuję dreszcz, moje oczy błyszczą też.
Coś pięknego.
Ja łagodnie uśmiechnięta.
Boże kochany, Boże!
Boże, kochamy! Dziewczyny, jesteście niesamowite.
Czekajcie, ja muszę zadzwonić w jedno miejsce.
Gdzie dzwonisz?
Do menedżerki, czy da radę 3 mikrofony ogarnąć? <laughs> Akio, piękna piosenka, autorska przede wszystkim, jeszcze po angielsku napisana.
No. No, gitarka też była.
Gitarka była też, jestem w totalnym szoku, <laughs> był w totalnym szoku. Jeśli chodzi o Marlenkę, zaśpiewaj sobie teraz coś na sucho, żeby to ładnie brzmiało.
No tak.
Bez żadnej muzyki. I to też bierzemy pod uwagę, że bardzo ładnie to było wykonane. Przyczepa człowieczka, Kasia, też poleciała ostro, też była gitarka, śpiewanie.
I jeszcze trafiła w punkt, bo w Sanah.
Dajcie nam jeszcze chwilkę, dobra? <laughs> Patryk, ja nie mam pojęcia.
Nie, no ja myślę, że tu chyba muszą wygrać trzy dziewczyny, bo tu się nie da, no.
Chyba trzy, nie? Wszystkie trzy śpiewają zajebiście i nie da się tego, nie można wybrać, kto lepiej, kto gorzej, kto nie gorzej.
No, tu musimy chyba dodać jakieś nagrody.
No dobra, ale zobacz, jakby się nie udało załatwić mikrofonów, no ale kto mikrofon, a kto boksy?
No to boksy wtedy, nie? No pierwsze miejsce mikrofon. Aha, dobra.
<laughs> No właśnie, kto ma pierwsze miejsce?
Okej. Okej.
Doszliśmy do wniosku, iż nie nagrywało nam się, wiecie, musimy usunąć odcinek jeszcze raz. Ja bym chciał usłyszeć, jak dziewczyny na przykład śpiewają naszą ostatnią piosenkę.
O. No.
Tylko żeby miały czas na przygotowanie i na przykład za tydzień zrobić odcinek, gdzie finalistki śpiewają cover naszej piosenki.
Można tak zrobić.
Zgadzacie się na to?
Pewnie.
Jasne.
Wszystkie dla mnie jesteście na równi, jednak jedną osobę musieliśmy wybrać do wygrania mikrofonu i jest nią Akio.
Że brawa.
Bardzo ci gratuluję. Akio, wygrałaś mikrofon. Drugie miejsce, w sensie dwa drugie. Postaramy się ogarnąć kolejne mikrofony. Jeśli się nie uda, to macie gwarantowego boksa ze sklepu, bo no wszystkie na zajebistym poziomie zaśpiewałyście.
Ze sklepu.
No to dziękujemy bardzo w takim razie.
To my dziękujemy. Zrobiłyście takie show, że to jest hit. No i to by było na tyle z tego odcinka.
Co, jeszcze finalistka raz zaśpiewa?
Dobrze się składa, że właśnie jestem w gierce w Valorancie, chłopaki, ale poczekajcie w takim razie przy awczy.
<laughs> To jest to, ale to jest luzik, to jest ten luzik właśnie.
<laughs>
Bardzo serdecznie dziękujemy SPC Gear za wszystkie nagrody.
Dziękujemy za to, że mogliśmy podzielić się z naszymi wspaniałymi widzami, jak widzicie, bardzo utalentowanymi i mam nadzieję, że na następnych eventach też będziemy mieć takie super nagrody. Jeszcze raz serdecznie dziękujemy, trzymajcie się, bless!
Dokładnie.
I don't really know where this road goes. I just wanna see how it flows. Sometimes I'm too high and hitting the lowest. I just wanna turn to know where it's going. I don't really care about the others. They are something that always me bothered. But now as I go, the anything around me is turning as black. The sun is shining and I can close my eyes. I just want to know, maybe it's right time for me to show where I'm going and now. In my head I hear the voices, they taking over, I can't hold them.
Let me stay here or take me home. I don't really care what's going on, and I don't feel anything now. It's me and you in this dark place as cold as moon. I'm losing my head, I'm losing my mind. Where have I been or what did I find? Am I on the other side? On the other side. Oh, I'm going low, down again. I'm always struggling to stand. You can reverse the words that have been said. They gonna hunt you till you're dead. And even though it'll hurt, and you can find the words, and nothing makes you feel any better. So you're taking that road, but where it'll lead, are you just scared or can't you breathe? Let me stay here or take me home. I don't really care what's going on, and I don't feel anything now. It's me and you in this dark place as cold as moon. I'm losing my head, I'm losing my mind. Where have I been or what did I find? Am I on the other side? On the other side. Let me stay here or take me home. I don't really care what's going on, and I don't feel anything now. It's me and you in this dark place as cold as moon. I'm losing my head, I'm losing my mind. Oh, where have I been or what did I find? Am I on the other side? On the other side.